Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie w kolejny dzień. Stajemy dzisiaj zasłuchani w słowa proroka Daniela, który modli się do Pana Boga w przepięknej modlitwie. Warto ją sobie przywołać, powtarzać, modlić się nią, bo modli się o to, by Pan skrócił karę dla Izraela za jego niewierność. A ta kara miała trwać siedemdziesiąt lat. Modli się, żeby była krócej i wtedy anioł Gabriel mówi mu, że będzie trwała siedemdziesiąt tygodni lat. I nie chodzi wcale o te czterysta dziewięćdziesiąt lat. Chodzi o to, że nieznana jest, nieznany jest czas kary. Miarą przerwania kary jest nawrócenie, jest przemiana serca. I dlatego Ewangelia jakby dopowiada dzisiaj, zapraszając do tego, byśmy byli miłosierni, byśmy dawali miarą dobrą, utrzęsioną, czyli byśmy wykazywali się nawróceniem w konkretnym działaniu naszego życia. Niech Pan daje takie światło, które pozwoli nieustannie przemieniać swoje serce, by Pan odwracał karę, a udzielał błogosławieństwa. Niech ta piękna modlitwa stanięcia w prawdzie, y, którą wypowiada Daniel, kiedy mówi: zgrzeszyliśmy, zbłądziliśmy, popełniliśmy nieprawość, zbuntowaliśmy się, odstąpiliśmy od Twoich przykazań, nie byliśmy posłuszni Twoim sługom, z takim, z taką wielką miłością modli się, prosząc o łaski. Niech taka atmosfera modlitwy i miłości w nas trwa w tym czasie Wielkiego Postu. I niech Pan Wam błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże.